Witam bardzo serdecznie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zapraszam do obejrzenia prezentacji nowego Lexusa IS w wersji z silnikiem spalinowym, czyli modelu IS 250. Za użyczenie mi tego auta do testu bardzo dziękuję salonowi Lexusa w Krakowie przy Alei Pokoju 63A i jednocześnie zapraszam wszystkich zainteresowanych ofertą modelu IS na stronę internetową lub bezpośrednio do salonu. Auto klasy premium zobowiązuje, tak więc dzisiejsza prezentacja odbywa się tuż przed luksusowym hotelem Spa Odyssey w Kielcach. Przejdźmy już do prezentacji. Najpierw otworzę, ale później od razu zamknę z kluczyka auto, po to, aby przetestować system inteligentnego kluczyka. Wszystko działa poprawnie i intuicyjnie. Pociągając za klamkę, otworzy nam się zamek, natomiast aby zamknąć, przeciągamy w tym miejscu palcem lub dłonią i zamek nam się zamyka. Jeśli chodzi o wykończenie wnętrza, to wszystkie elementy zostały wykonane z materiałów nie tylko cieszących oko, ale także gdy mamy z nimi styczność, to są one materiałami miękkimi, materiałami przyjemnymi w dotyku i dobrze spasowanymi. Już na drzwiach widzimy, że tutaj kierowca, gdzie ma styczność z łokciem, materiały są miękkie, natomiast tutaj, gdzie nie muszą być te materiały miękkie, są ładnie lakierowane tworzywa sztuczne. W tej wersji wyposażenia tapicerka jest skórzana, fotele mają dobre trzymanie boczne. Ten konkretny model wyposażony jest na poziomie Comfort, jest to taka średnia półka wyposażenia, także należy pamiętać, że będzie można to auto jeszcze doposażyć w różne elementy. System inteligentnego kluczyka to również bezkluczykowe uruchamianie pojazdu za pomocą przycisku Start. Sami słyszeliście, że benzynowa V6 cieszy ucho, natomiast o samej jednostce napędowej porozmawiamy nieco później. Teraz włączyłem światła mijania, światła przeciwmgielne oraz awaryjne. Wszystkie cztery szyby oczywiście sterowane elektrycznie i przejdźmy zobaczyć, jak model IS prezentuje się z zewnątrz. Z przodu mamy reflektory biksenonowe, fajnie przeciągnięte światła do jazdy dziennej w technologii LED. Dodatkowo reflektory wyposażone są w czujniki zmierzchu oraz spryskiwacze.
Jeśli chodzi o wygląd z przodu tego auta, to kolejna generacja modelu IS otrzymała bardzo fajnie wyglądające przetłoczenia, no i ten charakterystyczny grill przechodzący w dyfuzor. Bez dwóch zdań wygląd nowego Lexusa IS cieszy oko i tak jak ogół prezentuje się stylowo i elegancko, to sam przód dodaje temu autu taki agresywny wyraz. Z racji tego, że są to zimówki, mamy tutaj 17-calowe obręcze kół ze stopów lekkich. Sami przyznacie, że te obręcze kół wyglądają z zewnątrz naprawdę fajnie, zwłaszcza że są takim ciekawym połączeniem elegancji i takiego charakteru sportowego. Auto prowadzi się naprawdę świetnie i jestem pod dużym wrażeniem. Wiadomo, że jest to auto klasy premium i siłą rzeczy jest ono na pierwszym miejscu w tym momencie w tych autach, w których jeździłem, jeśli chodzi o komfort podróży, o wyważenie i stabilność. Wydaje mi się, że bardzo dobre prowadzenie jest po prostu cechą charakterystyczną nowego Lexusa IS, a nie wywodzi się tylko z tego, że auto jest klasy premium. Jeśli chodzi o zawieszenie, to świetnie tłumi wszelkie nierówności na drodze i przy tym zachowuje się bardzo dobrze przy ostrzej pokonywanych zakrętach. Wróćmy już do dalszej prezentacji. Boczne lusterka oczywiście są sterowane i składane elektrycznie, mają również funkcję podgrzewania. Podczas prezentowania nowego Lexusa IS z zewnątrz powiem nieco o bezpieczeństwie. Oprócz wytrzymałej klatki bezpieczeństwa pasażerów chroni również 8 poduszek powietrznych. Są to dwustopniowe poduszki powietrzne kierowcy i pasażera z przodu, poduszki powietrzne chroniące kolana kierowcy i pasażera, a także poduszki powietrzne boczne w oparciach foteli przednich i boczne kurtyny powietrzne. Poza tym naszego bezpieczeństwa chroni szereg systemów, od najprostszego systemu antypoślizgowego ABS czy systemu kontroli trakcji, poprzez system rozdzielający siłę hamowania czy system stabilizacji toru jazdy, aż do systemu wspomagania wjazdu pod górę czy aktywną pokrywę silnika, która podczas zderzenia unosi się i pochłania część energii uderzenia. Przednie fotele regulowane są elektrycznie, fotel kierowcy w 8 kierunkach, fotel pasażera w 6, bez tej regulacji odcinka lędźwiowego.
Tutaj po lewej stronie od kierownicy mamy możliwość otworzenia maski, otworzenia klapy bagażnika. Są tu również przyciski czujników parkowania, przyciski rozmrażacza wycieraczek szyby przedniej, a także przycisk adaptacyjnych świateł długich. W tym miejscu mamy również możliwość zarządzania zegarami na desce rozdzielczej. Ten trzeci pedał to nie pedał sprzęgła, tylko pedał hamulca postojowego. Jego działanie jest podobne do działania hamulca ręcznego. Wskazane jest, aby zaciągać ten hamulec, gdy pozostawiamy auto na jakimś ostrym wzniesieniu. Na tym panelu mamy oczywiście elektryczną regulację szyb, blokadę okien oraz drzwi, a także panel, który służy do składania czy elektrycznej regulacji bocznych lusterek. W Lexusie IS mamy trzyramienną skórzaną kierownicę z elektryczną regulacją wysokości i wysunięcia. Kierownica jest oczywiście multifunkcyjna, znajdują się na niej przyciski zarządzania multimediami, telefonem, a także przycisk sterowania głosem. Tu po prawej stronie mamy przyciski do zarządzania kolorowym wyświetlaczem informacyjnym na desce rozdzielczej oraz przycisk systemu LDA, czyli systemu sygnalizującego nas o opuszczeniu pasa ruchu. Poza tym kierownica wyposażona jest we wspomaganie uzależnione od prędkości jazdy oraz tempomat charakterystyczny z modeli Toyoty. Mamy również tutaj łopatki do zmiany biegów. Tak jak już wspominałem, wszystkie materiały użyte w wykończeniu wnętrza są materiałami miękkimi, uginającymi się pod palcem, przyjemnymi w dotyku, także jak najbardziej na plus. Wszystkie te chromowane elementy i ten analogowy zegar, o, akurat zmieniła się wskazówka minutnika, naprawdę wpływają na bardzo elegancki wygląd nowego Lexusa IS. Jeśli chodzi natomiast o bardziej funkcjonalne elementy, to mamy tutaj dwustrefową automatyczną klimatyzację. Mamy tutaj również takie ciekawe suwaki, które służą do ustalania wysokości temperatury. Działają one również na zasadzie przycisków, natomiast jeśli chcemy szybko zmienić temperaturę, to wystarczy przejechać palcem.
Jeśli chodzi o system audio, to mamy tutaj oczywiście radio, FM, odtwarzacz CD i DVD, 8 głośników do dyspozycji. Mamy również wejście na kartę microSD, czy to do map, czy to właśnie do systemu audio. Podgrzewanie foteli przednich, a także funkcja podgrzewania kierownicy. Koło gałki dźwigni zmiany biegów mamy taki joystick, miejsce, gdzie możemy sobie położyć naszą dłoń i zarządzać tym siedmiocalowym multimedialnym wyświetlaczem. Działa to na zasadzie takiej myszki, która dodatkowo zatrzymuje się w miejscach, gdzie na ekranie są jakieś opcje do wyboru. To zatrzymywanie się tego joysticka na pewno ułatwi nam zarządzanie tym wyświetlaczem podczas jazdy, gdzie wiadomo, że nawet te lekkie wstrząsy będą nam tutaj przeszkadzały. Jeśli chodzi o sam wyświetlacz, no to wiadomo, że mamy tutaj dane o trasie, dane o spalaniu, możliwość połączenia się z telefonem, możliwość również wyświetlania informacji z naszego smartfona. Natomiast wracając tutaj do tego wyświetlacza informacyjnego, na nim znajdziemy te najbardziej przydatne informacje podczas trasy. W Lexusie IS 250 mamy sześciostopniową sekwencyjną automatyczną skrzynię biegów ze skórzaną gałką dźwigni zmiany biegów, możliwość manualnej zmiany biegów. Przy wrzuceniu biegu wstecznego automatycznie wyświetla nam się obraz z kamery cofania na tym wyświetlaczu multimedialnym oraz 8 czujników parkowania. Mamy tutaj takie pokrętło, selektor trybów jazdy, 3 tryby, Eco, Normal i Sport. Przy trybie Eco mamy taką niebieską poświatę, przy trybie Sport czerwoną. Mamy również wyłącznik ESP, a jako że jest to auto napędzane na tylną oś, można się nieco pobawić.
Sami widzieliście, natomiast żeby zapobiec buksowaniu kół, mamy tryb Snow. Dwa miejsca na napoje, miękki i wygodny podłokietnik, w środku ze schowkiem. Wyłożony jest on taką miękką wykładziną, co zapobiegnie nieprzyjemnym hałasom ze środka schowka. Dwa wejścia USB oraz AUX-in, a także gniazdo 12-woltowe. Po stronie pasażera mamy dość pojemny schowek z taką półeczką. Możemy sobie wszystko ładnie porozmieszczać, aby nam się nie wymieszało w tym schowku. Osłonka przeciwsłoneczna oczywiście z lusterkiem i automatycznym podświetleniem. Lusterko wsteczne elektrochromatyczne. Przejdziemy dalej, zobaczyć, co nowy Lexus IS oferuje pasażerom tylnej kanapy. Z tyłu poziom elegancji i komfortu nie odbiega tak bardzo od przednich foteli. Tylna kanapa jest dzielona w stosunku 60 do 40. Tutaj, gdzie jest taka potrzeba, oczywiście nie zabrakło materiałów uginających się pod palcem. Z tyłu mamy dość sporo miejsca, ja mam 1,76 m wzrostu i spokojnie się tutaj mieszczę, mam sporo jeszcze zapasu. Z tyłu nie zabrakło oczywiście nawiewów, natomiast minusem jest dość duży tunel, w którym kryje się wał od naszej tylnonapędówki. Ogranicza on dość znacznie miejsce dla tego piątego środkowego pasażera. Natomiast samo ukształtowanie kanapy jest takie, że raczej podkreśla, że jest to auto przeznaczone do komfortowego podróżowania dla czterech osób. Świadczy o tym m.in. bardzo wygodny, miękki podłokietnik z miejscami na napoje, które są tutaj schowane wewnątrz podłokietnika. Na zewnętrznych miejscach zostały również ulokowane zaczepy Isofix. Kontynuując prezentację, przejdziemy teraz do bagażnika, zobaczymy, jaką przestrzeń oferuje nam nowy Lexus IS. Klapę bagażnika otwieramy dość niestandardowo tutaj po prawej stronie. Pojemność bagażnika to 480 litrów. Pod podłogą znajdziemy zapasowe koło dojazdowe.
Przejdźmy teraz do wlewu paliwa i opowiem o jednej z największych zalet i chyba największym zaskoczeniu dla mnie w modelu IS, mianowicie o spalaniu. Ciesząc się jednocześnie z mocy i dźwięku benzynowej V6 o pojemności 2,5 litra, możemy jednocześnie cieszyć się bardzo niskim spalaniem. Spalaniem na poziomie 8,6 litra na 100 km podawanym przez producenta. Myślę, że jest spokojnie do osiągnięcia, bo ja przy częstych przyspieszeniach, testach 0 do setki, w jeździe w trybie sport, w celach nakręcenia materiału, cały czas oscylowałem wokół dziesiątki i było to raczej poniżej 10 litrów na 100 km, także bardzo, bardzo pozytywnie. Wcześniej już zdradziłem, że pod maską znajdziemy benzynowy 2,5-litrowy silnik V6. Zresztą tylko jedna z trzech opcji. Obok hybrydy mamy jeszcze tylko benzynową 5-litrową wersję ISF. Wspomniałem już nieco o niskim spalaniu względem mocy, którą posiada ta jednostka. Moc ta to 207 koni mechanicznych, co pozwala nam rozpędzić się do setki w 8 sekund i osiągnąć prędkość maksymalną 225 km na godzinę. Mam nadzieję, że podobała Wam się moja prezentacja. Jeśli tak, to zapraszam do kolejnych odcinków. Subskrybujcie mój kanał, aby ich nie przegapić. Dzięki wielkie za uwagę. Na razie.